Dzień dobry, trzydziesty trzeci dzienny vlog, niedziela. No właśnie, jako że wszyscy mówią, że niedzielna praca w kupę się obraca, to należałoby w dzisiejszym vlogu przejść do fajnej sekcji, czyli takiej Back to the Future. Lubię bardzo oglądać swoje zdjęcia analogowe, a mam ich naprawdę tysiące, więc dzisiaj popatrzymy sobie Young Łysy, jak to było. Oj, dziewięćdziesiąty czwarty, dziewięćdziesiąty drugi, dziewięćdziesiąty ósmy, niektórych z was jeszcze na świecie nawet nie było. Ale najpierw, no właśnie, Bobby, Bob, chodź. Bob. Bob. Pójdziemy na spacer z Bobem pierwszy raz. Chodź, Bob, ty masz dzisiaj jakiegoś focha. No niestety, ze szczeniakami jest tak, że trzeba je codziennie uczyć, utrwalać, uczyć, utrwalać. Chodź. Masz dzisiaj focha? Co to jest? Siad. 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 Chodź tu. No chodź. Dobrze, to inaczej. To daj łapę. Podaj łapę. Daj łapę. Daj łapę. Daj łapkę. Podaj łapkę. O, ktoś ma dzisiaj focha. Tak, ja wiem, hortensja bardzo smaczna była wczoraj, nie? Ale do końca wchodzi, tylko że chodź, chodź Bob. Tylko że na razie jest płacz, zgrzyt, się na chwilę go zamyka i tyle. No chodź, Bob. No chodź. O, i nie ma problemu. Daj łapkę. O, bardzo dobrze. To jest daj łapę. <laughs> Nie, to jest mam cię w dupie dzisiaj. Dobra, chodź, zwiedzi świata trochę. Ze szczeniakami i to tak inteligentnymi, to jest jak z ludźmi. Niestety. Jeżeli się ulegnie i pan hrabia, no dzisiaj ewidentnie jest nie w sosie, coś mu nie pasuje. Wyjść, dwadzieścia minut stania. Chodź, fe, fe, fe. Tego nie jedz, to jest kupa. Szczenięta jedzą kupy. Chodź. Chodź, poznajesz świat. Pan hrabia się położył i on nie jedzie. On nigdzie nie jedzie. On nigdzie nie idzie. Dlatego trzeba mieć cierpliwość. A czasami jest ogień rano. Człowiek baw się. Człowiek baw się. Chodź. No chodź. No, poznajesz świat dzisiaj, tak? Pierwszy raz wyszedłeś poza rewir. No chodź, Bob. Jak się położy, to koniec. Jak stary. No, chodź, Bob. Zobacz, ile świata. Widziałeś to tyle świata? <laughs> Jest w lekkim szoku. Chodź.
No, dlatego trzeba mieć cierpliwości, cierpliwości. No ja akurat po modelarstwie to mam. Ale zaraz hrabi przejdzie. Dużo smakołyków trzeba było w kieszeń. To wszystko musisz spróbować? To nie jest dobre. No chodź. Dużo smakołyków w kieszeni i ogień na tłoki. Cel? Tam. Kawałek, chociaż za działkę. Może się uda. Zobaczymy. No i tak będę chciał go socjalizować codziennie. Najpierw dookoła, żeby widział, że świat jest większy. Ale już, no powiem wam, w tym tempie to ja bym daleko nie zaszedł. Ale Bob kawał drogi dzisiaj, jak na swoje pieskie życie pokonał. Choć właściciele poprzedni już go uczyli, zabierali go w różne miejsca. Ale tak nie utrwalasz, to zapomnij. Dlatego na razie lasy sobie odpuszczamy. Chodź, Bob. A idziemy zwiedzać. Sprawdza, czy coś na pewno jest z tyłu, czy, czy, czy ma do czego wracać. Nie głupie. Natomiast gorzej dzisiaj jest siadaj i podaj łapę. Ale wczoraj, o, albo dzisiaj rano to sam podawał łapę. Żeby tylko smakołyka dostać. Takie trochę ludzkie, nie? No właśnie. Ty byś widział, Bob, jak to było trzydzieści lat temu. No dobra. W drugą stronę tempo jest większe. Co może oznaczać, że kuma gdzie jest powrót. No już, już, nie wchodź pod nogi. Idziemy, idziemy. No chodź. Biegaj, biegaj, Bob. Dobrze, dobrze. Wracamy. Tyle hektarów przeszedłeś, tak? Siad. Daj łapę. No daj łapkę. Daj łapkę. Daj łapkę. O, bardzo dobry piesek. Tak. Masz. No masz. Daj łapę. Daj łapę. <laughs> O, tak. Dobry pies. Bardzo dobry. Dobry, dobry. Obroża, tak wiem, swędzi. Masz dzisiaj focha, tak? Ty chcesz leżeć już, o, i spać. O. O. Ja ci podam łapę. Ja ci podam łapę. Ja ci podam. O. No dobra. Tyle z learningu dzisiaj. No dobra, to se śpi. No dobra, nauczka numer jeden po południu Bob nie chce się uczyć. Trudno. O. Ja się strasznie dużo pytań zadzieli, zadali w dziale sekcji pytań i odpowiedzi. Poczekajcie chwilę.
Ale już w ogóle wczoraj niektórzy widzowie źle zinterpretowali materiał, który nagrałem z tą stawką o Ferrari, bo ktoś już zaczął pisać u Patryka, że ja go nie lubię albo coś, że ja już w życiu nic dla niego. Nie no, w życiu po prostu więcej żadnego Ferrari z proszku nie biorę i tyle. No. A nie, że to jakoś ja z Patrykiem mam spinę, bo broń Panie Boże, tak nie jest i przestańcie tak interpretować. A ze szczeniakami to jak z dzieciakami, tylko że takimi bardzo mało inteligentnymi. Znaczy to jest inteligentny pies akurat, ale trzeba dzień w dzień pracować. Na szczęście mam wsparcie właścicieli, którzy akurat tresurą znają się dobrze. No łysy, coś ty tam wymyślił. Dobra, już. No. W ogóle uwielbiam, zobaczcie ilość. To jest jedna piąta tego, co mam. Jak moja babcia zmarła, to ja przejąłem e, wszystko, co było, jeżeli chodzi o fotografię rodzinną. To jest, z tego co kojarzę, samochód mojego pradziadka, czyli ojca mojego dziadka. To jest bardzo fajne zdjęcie, uwielbiam je. A bardzo zastanawia mnie, już nigdy dziadek mi na to nie odpowie, co to był za okręt? Wygląda jak wypłynięcie albo wpłynięcie do portu, bo jest mega oflagowany. Nie wiem, dla mnie to troszeczkę wygląda jak O R P Dzik, a może jest to zdjęcie nawet, nawet O R P Orła. Co byłoby bardzo rzadkim zdjęciem, uważam, jeżeli chodzi o losy tejże łodzi podwodnej. Historia jest dość brutalna. No, udało mi się jeszcze poselekcjonować zdjęcia, więc przelecimy od najmłodszych. Takiego łysego toś ta nie widzieli. Tak. <laughs> Tak. To może jest trzylatka. To zdjęcie zawsze wisiało u mojej babci. To pamiętam. To zdjęcie uwielbiała. I kto by pomyślał? Nie. To w przedszkolu było robione. Tego nie, nie pamiętam. Natomiast już takie czasy, to jest gdzieś dziewięćdziesiąty trzeci. No to już tak po strojach. Kojarzycie takie stroje? No to, to była norma, nie? To była norma. No to już jest gdzieś dziewięć, sześć, może siedem, może pięć, nie wiem. Natomiast to jest dziewięć osiem na pewno. I to łysy jak miał świnkę. Tak, dostałem świnkę, taka bardzo śmieszna choroba. I szwagier wtedy mi napisał, o, Johnny Kiszonka i świnka. No, tak było, nie zmyślam. No i ostatni absolutnie hit. <laughs> No tak, to dalej jest łysy. Ale to jest nic. Wygrzebałem jeszcze To ja. Ten mniejszy to ja. I początki działki w Jantarze, czyli tam, gdzie został sprzedany mój rodzinny dom. No niestety. Może kiedyś uda mi się go odzyskać, odkupić. Natomiast mój dziadek, no też. No zobaczcie, jakie zdjęcia posiadali. No to jest po prostu kocur. To dziadka Syrenka, z tego co kojarzę. To jeszcze dobrze ciocia z Łodzi, moja kochana ciocia z Łodzi, którą bardzo czule, bo ogląda vlogi. Ona dobrze jeszcze te zdjęcia potrafi rozkodować. Ale zawsze był duży Fiat. Zawsze. No to może być nawet, powiem wam, osiemdziesiąty, między piątym a szóstym mogło mnie nie być jeszcze tutaj na świecie. Choć basen jakiś widzę i namiot tutaj po boku. Co jeszcze ciekawego masz, łysy? A, już wam zapodaję. To nie. Zdjęcie ze studniówki to zaraz. O, tutaj jesteś, łysy. O, ha. Tak jest. Dalej Fiat dziadka. Dalej Jantar, w tle ten sam kemping. Tylko już tutaj łysy w dresie. Czerwony dres, yeah. Z babcią. Takiego kozaka na Harley'u ktoś widział? No właśnie, składak. <laughs> Ale już bez kół wspomagających, więc to... To może miałem z cztery lata? No chyba max. Nie pamiętam, gdzie to jest zrobione. Czy to jest zrobione jeszcze jak mieszkałem w Nowym Porcie, czy to jest może zrobione u dziadków. Nie wiem. Nie pamiętam. Ale patrząc, że jest kot, obstawiam, że mogło to być u dziadków. dziewięćdziesiąt cztery. Jump. O, no to już łysy jako nastolatek, tak. Mam na sobie, ale o, zmywałem wtedy farbę do włosów. Jak ktoś się pyta, ile lat palisz? No nie wiem, tu miałem ze trzynaście, czternaście, jak na żagle jeździłem jeszcze. <laughs> A tak spędzałem wakacje, mimo że już dom w Jantarze był wybudowany, to ja byłem taki survival i w namiocie spędzałem cały ten czas, więc... No, więc wakacje zaczynały się przez kilka lat od żagli i uwielbiałem żagle. A tutaj co ty masz na nogach, stary, w tamtych latach? Tak, tak. Namówiłem starych i kupili mi Big Stary, a ile wojno to było, żeby oryginalne Adidasy kupić? Były takie czasy, żeby być skate'em. Wersja Bieda Edition. No to niestety, ale Vansy, żółte sznurówki, fatlace'y tak zwane, i się wiązało. O. Ha. To jest. To już jest współczesny Jantar jeszcze przed sprzedażą, jeszcze jak dziadek żył. Myślę, że to jest piąty rok. Piąty rok. Albo czwarty.
O, tu są dalej żagle. O. To już jest okres, kiedy trenowałem kickboxing, dlatego jeszcze byłem chudy jak szkapa, ale już gdzieś tam jakieś mięśnie mi się pojawiały. Więc faktycznie jak ja parę lat później zachorowałem, dostałem te sterydy i wszystko inne gówna, to no tak to wyglądało. Byłem chudy jak szkapa cały czas. Tak, tak genetycznie to było uwarunkowane. Zobaczcie. To czas, kiedy ły, no łysy. Kiedy łysy, to jest jedyne zdjęcie. Może mi się uda w programie dozumować, bo tutaj jest strasznie rozmyte. O. To jest jedyne zdjęcie. A może ja wiem. Ja porobię zdjęcia tym zdjęciom i wam się będą zdjęcia wysyłać, bo nie mam skanera. To było jedyne zdjęcie, gdzie łysy miał długie włosy. Tak, taki jedyny okres. Grube kopyta, ale chudy cały. Tak, a babcia już była oho, ho, dużo niższa ode mnie. Widzieliście? Przyszły pasztet trzymam w rękach. Nie, żartuję. Nikt nie zjadł tego królika. Chyba. No, mam zdjęcie. Zdjęcie, tak, mam zdjęcie. Pierwszy dzień do pracy. Człowiek cieć. No. Ale nie bałem się. Żadnej roboty się nie bałem. I najfajniejsze zdjęcie, łysy ciacho. Łysy ciacho, zdjęcia ze studniówki. To była moja wtedy, no, przyjaciółka. Zresztą pozdrawiam. Bardzo długo żeśmy się trzymali. Nie była ode mnie ze szkoły, a wtedy do szesnastki chodziłem. Przyszedłem z nią na studniówkę, no to wrażenie robiło. Zresztą morda łysy też, też chudy. Ale to jest mały pikuś. Co tu masz tu jeszcze? Ja bym tak mógł was zasypywać godzinami. O, to w Londynie. Trochę, trochę Seba, nie? <laughs> No, serio. Ale będę długo składał ten film, jak tyle zdjęć mam pokazywać. Pokaż Seba lepiej to. Cyk, fuch. To już jak zaczynałem coraz bardziej trenować kickboxing. No, był i taki czas. Ach, i tak to wyglądało. Ogólnie z czasów dzieciństwa, takich, które rejestruję, bo ja gdzieś mam jakieś przebłyski, a niektórzy mówią, że to niemożliwe, ale niestety jest to możliwe. Ja mam nawet przebłyski z czwartego, piątego roku życia, na przykład zawsze pamiętałem swój taki pierwszy rowerek trzykołowy. No, mówiłem, że mam pralkę. Eee, pamiętam swój rowerek trzykołowy, pamiętam gdzieś tam piaskownicę, rzeczy, których potem jak gdzieś babcia, dziadek, jak opowiadałem, to aż byli w szoku wbici. Ale zawsze dzieciństwo mi się kojarzy, jedyne z czym mi się kojarzy między kilkuletnością a kilkunastoletnością, to z wyjazdami do Jantaru, do domu moich dziadków i, i spędzałem tam praktycznie całe wakacje. Przez cztery lata jeździłem, albo trzy z tego co, nie, cztery lata. Na żagle jeździliśmy do Iławy. No tam świętej pamięci Teresa Kożuszek organizowała to, naprawdę dokładała serducha, żeby zorganizować to jeszcze ze szkoły. No fakt, że nie było to za darmo, ale to też nie był majątek i te dzieciaki naprawdę socjalizowane były w humanitarny sposób, a nie to, co dzisiaj się dzieje.
Tak jak widzę, co się dzieje z nowymi beneficjentami programów rządowych i to mówię o tych takich niższego pokroju, co korzystają z tego jako uzupełnienia budżetu, a nie na te dzieciaki, no to, to jest mi, jest mi przykro. Te dzieci się zachowują okropnie, po prostu dzisiejsi dzieciaki zachowują okropnie. No ale to to był Jantar. Jantar miałem obiegany, piękna miejscowość nad morzem, polecam, naprawdę polecam. A jak ktoś znajdzie dom łysego, który pokazywałem w którymś vlogu, to może wysłać fotę. No, w sumie nie jest ciężko znaleźć tam ten dom, bo ta wieś jest dość mała i to kojarzę zawsze. Pamiętam pierwszy raz na koncert Mysłowica poszedłem, jeszcze jak Mysłowic nie był znany. Tam chyba jeszcze wtedy śpiewali Peggy Brown i tak dalej. Jakby super czasy, naprawdę super i do tego się nie wróci, ale dzięki temu, że uwielbiałem foty, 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 to naprawdę jest tego masa. No, zobaczcie. Takiego łysego toś to nie widzieli. <laughs> No. Łysy z włosami. Taki też był. Nawet na żel stawiałem. O, proszę. No cóż. No nie wszystko można pokazywać. Tam, gdzie z rodziną, to trzeba odrywać. No. I tyle z takiego niedzielnego, krótkiego wspominania. Ale lubię, lubię, lubię. Jeżeli będziecie chcieli, żeby jakieś te bardziej tematycznie, bo mam, mam, mogę jeszcze to poprzeglądać, mogę to poprzewalać, pokazywać troszeczkę więcej, jak dom się budował. W ogóle wiecie, że mam V H S-a z dziewięćdziesiątego szóstego roku, mam zgranego na kompie V H S-a, jeszcze z mojej komunii, jeszcze z całego tego, jak ten dom się w Jantarze stawiał, jak ja byłem takim bajglem i w ogóle. Więc co, nie będę przedłużał wam tej niedzieli. Hmm. Przejdźmy do sekcji pytań i odpowiedzi. O. Łysy jest łysy. Dobra, kochani, zadaliście jedyne sto trzydzieści sześć pytań. Wiadomo, że na wszystkie nie odpowiem, ale rudy kot nie jest zazdrosny o Bobiego. No już mu troszeczkę przechodzi, ale... Znaczy Bob do niego bardzo kulturalnie i z ochotą i w ogóle, ale Rudy jakiś taki jest troszeczkę zdezelowany w głowie. Eee, Michu, chyba jeszcze w zeszłym roku mówiłeś o tym, żebyś budował garaż na swojej farmie. Plan dalej aktualny. Też mam dużo nieużytej przestrzeni. Jestem ciekaw, jakby to u ciebie wyglądało. Plan dalej aktualny przesunął się z powodu sytuacji finansowej, jaka panuje, bo to, że się uśmiecham na vlogach, to nie znaczy, że nie jestem coraz bardziej w plecy i jakby dziś ukrywam to po prostu w sobie, a zrobię vloga i podsumuję na koniec miesiąca, Ach, jak bardzo jestem w czarnej dupie, ale no żyję. No przecież nie będę się... No, co mam wziąć sznurek i iść na drzewo? No, no nie, no, no, no jakoś to trzeba połatać wszystko. Tylko że specjalnie na ten rok, nawet jak jeszcze nie działo się to, co się nie działo, przestałem wszystkie plany tutaj dookoła, zamroziłem, dlatego że postanowiłem zrobić coś po cichu, o czym jeszcze wam nie powiem. Może się uda to zrobić do połowy przyszłego roku, bo miał być do połowy tego. Miał być naprawdę kolejny kilometrowy krok w dziedzinie rozwijania się, rozwoju firmy i wszystkiego nie wyszło.
Jakie wymiary mają skrzynie w ogródku i co Ciebie skłoniło do tego rozwiązania? Skrzynie nie, nie pamiętam, ale ponad dwa metry ma jedna skrzynia. No rozwiązanie jest proste. No raz, że nie trzeba się schylać tak mocno przy plewieniu. Dwa, samo plewienie już jakby odchodzi do lamusa, bo tego jest naprawdę mała ilość. Trzy, jest to dużo fajniejsze rozwiązanie. W środku jest włożona geowłóknina czy agrowłóknina, żeby mi te dechy nie zgniły też i naprawdę jest, jest spoko. Mm. Jak z Hellcatem. Też będą mody typu Nitro. No z Hellcatem lipa, bo nie wiem, zobaczę, no jest dopiero maj się zaczyna. Czerwiec, lipiec, sytuacja jest jaka jest. Rząd tutaj nic nie mówi ciekawego, nawet wręcz słyszałem, że ma się to przyciągać do jesieni. No jeżeli tak, to może być sytuacja, w której bym mógł nie odebrać na przykład go, mimo że wpłaciłem kilkadziesiąt tysięcy zaliczki. Wtedy straciłbym kilkadziesiąt tysięcy zaliczki, ale jeżeli będzie taka konieczność, to wolę stracić, niż żeby ktoś z moich pracowników nie miał co zjeść, bo na przykład stracił pracę przez to, co się dzieje, a to nie jego wina, bo wszyscy musimy to przetrwać. I choć już trwa to drugi miesiąc, to ja powiedziałem, ja się nie poddam i nie widzę przeciwwskazań. Kiedy jakieś nagrywki z kładem, z kładzikiem, Kamil Tomasik. Jak mi się zagoi. Problem jest, bo jedno nacięcie mi się goi, drugie mi się nie chce goić i gorzej jak trzeba będzie zszywać. Jak się czujesz po zabiegu? Hmm, czy planujesz po tym wszystkim otworzyć inne warsztaty Rzeszów? Tak, zawieszone mamy chyba cztery otwarcia warsztatów ze względu na to, co się dzieje. Czuję się spoko. Mam w głowie problem z tym, że, że, żeby to się nie babrało, żeby to się zagoiło. No i ten kręgosłup strasznie dokucza, ale podesłaliście mi kogoś, kto jest ogarnięty w tym wszystkim. No. O, siebie sobie sami odpowiadacie. Michu, czy na działce masz wykopaną studnię do podlewania? Tak, jak najbardziej jest głębinówka. Diety się nie trzymam, ktoś się zapytał. Na razie nie, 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 to w ogóle nie ma sensu. Jak u Ciebie wyglądało tatuowanie łydki w sensie bólu i późniejszego gojenia? Całą nogę na czterech sesjach wydzieraliśmy w Pandemonium Tat Studio w Gdańsku. Genialni ludzie. Natomiast najgorsze miejsce, jakie mogę sobie wyobrazić, a mam wytatuowane naprawdę dłonie, e, całe ręce, tak? Łokcie, wewnątrz łokcia, czy nawet na klacie mam tatuaż, ale na nodze jest najgorsze miejsce, to jest pod kolanem z drugiej strony. Serio wolałbym sobie zrobić dobrze papierem ściernym i sam tatuator jak mnie dziarał, to aż... Ła. No właśnie.
Czy ta działka to jest twój podstawowy dom? Tak, już od dwóch lat tak. No. Opowiedz więcej o stawie, o tym, jak go wykonałeś, o obsadzie roślin, planach na przyszłe projekty związane z nim. Pozdro. Opowiem, naprawdę opowiem, więc spoko. To będzie zupełnie osobny odcinek. Co z modelami z kartonu? Znajdziesz trochę wolnego czasu na ten ciekawy projekt. Jak najbardziej znajdę. Jak najbardziej myślę, że od przyszłego tygodnia, bo warsztat troszeczkę hamuje w Kościerzynie, bo chcę dać wolne kilkudniowe obiecane pracownikom, więc może się uda. Może się uda. Kiedy modelarstwo? No właśnie. Michu, odnieś się, jeśli chcesz. To jest bardzo fajne pytanie. Odnieś się, jeśli chcesz. Może, że kanały jakoś idą. Warsztat działa zajebiście, pies, warzywniak, et cetera. W swojej narracji stajesz się lekko zgorzkniały, odrobinę, odrobinę pretensjonalny i roszczeniowy wobec widza. I tu pytanie, czy kiedykolwiek w szczerej rozmowie łysego z Michałem albo odwrotnie samego siebie oszukać się nie da, nie miałeś takiego momentu, że kurwa, lekko łysy przeginać, poleciałeś z sodówką, uważaj, nie trać kontaktu z gruntem. Tak wiesz, szczerze, sam do siebie, sorry, że tak cię wziąłem pod włos, nie bierz tego za hejt czy passive aggressive, po prostu mimo sympatii do ciebie zauważam pomiędzy zdaniami odrobinę podchodzisz, że ta uwaga od widza trochę ci się należy, a że to jakby jest transakcja wiązana, jeżeli w ogóle można w ten sposób nazwać. Pozdro. Jakby generalnie w tym pytaniu jest bardzo dużo przekazów ukrytych, mm, podprogowych i pytanie jest mega fajne, dlatego że mm, ludzie, którzy, tak jak tutaj kolega, by widzieli pierwsze serię vlogów na Michał Jesionowski Vlog, mogliby wtedy odczuć, bo wtedy było naprawdę, ja przejrzałem te vlogi, był taki wyścig. Zrobiliśmy taki challenge z publicznością, zrobiłem z wami, że no jeżeli chcemy, żeby te vlogi leciały, żeby one były robione, no to wy musicie wchodzić w interakcję. Kciuk w górę, łapa w górę. Teraz troszeczkę to gorzej zupełnie idzie, dlatego że nie użyłem takiego tonu narracji. Natomiast nie wynika to na pewno z żadnej sodówki, nie wynika to z braku atencji na kanale, bo uważam, że interakcja w postaci komentarzy czy czasowości jest dość fajna. Natomiast mogłem zagrać vlogi na zasadzie zróbmy sobie challenge, pokażmy, że jesteśmy tutaj jednonością, czyli ja robię vlogi, wy je dopalacie i tak dalej, ale jakby uznaję, że to jest zła forma. Natomiast widzę, że niektórzy zrozumieli, że właśnie teraz jest taka forma, ale można zauważyć, że zaczynam być zgorzkniały mm, i pusty troszeczkę na przykład na miłośnikach, bo faktycznie mam taki gorszy okres w życiu, jak chyba każdy z was, gdzie muszę coś w sobie przetrawić, to trwa z reguły tydzień. Tydzień do półtora, do dwóch, a teraz się naprawdę masa rzeczy złożyła. Kłopoty finansowe firmy, jak i wielu innych firm w Polsce, ta operacja, ten kręgosłup, więc Tak, myślę, że to zgorzknienie do końca tych vlogów minie i wejdzie więcej weny. No ale co ma być za wena, skoro chcę złapać łopatę i nie mogę, bo mnie w plecach napierdala. Natomiast ja nikogo nigdy nie grałem. Ja zawsze byłem sobą i tak powstał kanał Miłośnicy Czterech Kółek. Tam nikt nikogo nie grał. Tam nie było roli aktora, tam nie było nic ustawione, a kanał Michał Jesionowski Vlog, który, kurczę, powiedzcie mi od kiedy istnieje, nie będę patrzył, też nikogo nie udawał i, i, i czasem jest lepiej, czasem jest gorzej i chyba tak to wygląda. Ile masz lat? Ech, trzydzieści cztery. Będziesz kastrować Boba, czy dajesz mu posmakować życia? A zostawię. A zostawię mu. Zostawię. Tak. Gdzie odcinek z Hondą B szesnaście A dwa, A jeden chyba. No czekamy na tunera, żeby to teraz wszystko się porozjeżdżało. Będziemy stroić, a docieraliśmy dość długo, bo Ferrari projekt i wszystko inne. No, więc tak to wygląda. Kiedy w Miłośnikach będzie coś ciekawego, jak bywało kiedyś? No chociażby jak prowadzący weźmie tematy, które sobie pozapisywał i zacznie je realizować, a jak mu wróci prąd. Potrzeba troszeczkę czasu, żeby prąd wrócił, bo jak wraca prąd, to tak jak w zeszłym roku się pojawiają odcinki z remontu głowicy, bloku silnika, D I Y, tutoriale i w tym roku też tak się zaczęło, ale nagle wszystko mnie tak o. Hmm. Kiedy jakieś nowe tatuaże? Nie wiem. Niech otworzą tym biednym ludziom te studia tatuatorskie. To jakieś popieprzenie, że tatuażyści nie mogą tatuatować, ta, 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 działać, pracować, a kosmetyczki i tak dalej już i fryzjerzy mogą działać. To to samo zagrożenie. Kiedy ma ciupek na osiemset koni? Nie pytajcie się kiedy co, bo wszystko co związane z wydawaniem kasy jest zamrożone. To ile na dzień dobry je Bob? E, tu, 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 trzy miarki, dwieście pięć, około kilograma żarcia. Około kilograma żarcia zjada dziennie. Na razie. A potem? <laughs> No właśnie. Dobra, myślę, że nie będę katował was dłużej. Widzimy się w jutrzejszym vlogu, jak mnie mniej ryrać w plecach przestanie. <coughs> A mam nadzieję, że przestanie. No to trochę jeszcze na działce muszę podziałać, poplewić, porobić i tak dalej. A on w brzuchu mi jeździ. Jutro ma być ciepło, no bo teraz jest trzynaście, wczoraj dziesięć, więc... Co, szanowna publiczności, dziękuję za uwagę, życząc miłej niedzieli i no właśnie, tak będę przypominał, bo mm, postanowiłem w życiu, że napiszę dwie książki, jedną napisałem, mega przyjęła się i fajnie, druga też została wydana i ta się mniej przyjęła, bo mniej ją promowałem, trochę tego żałuję, więc jak ktoś z was chce nabyć, to niech klika sobie w linku w opisie, ma link do książki, może ją nabyć i mieć takiego analogowego łysego jako prezent albo coś na półce. A na spotkaniach, jak już wrócą spotkania, z chęcią będę podpisywał, nie tylko książki.
No i tyle, bo jeżeli wyjdzie kiedyś trzecia książka, to już ostatnia i to będzie kiedyś moja jakaś autobiografia, tak sobie w głowie myślę, w bardzo małym nakładzie dla najbliższych fanów, dla tych kilku tysięcy osób, bo na pewno z kilkadziesiąt tysięcy osób, które mnie lubi i tak dalej, albo więcej. Natomiast myślę, że takiej prawdziwej, oddanej publiczności mam kilka, kilkanaście tysięcy ludzi, na których mógłbym, widzę, wiele liczyć. Przejawiają się te niki, to czytam, to wszystko latami, latami widzę, więc uciekam. Miłej niedzieli, trzymajcie się, cześć.